Adam, w jaki sposób RPA, czyli Robotic Process Automation, zmienia w ogóle krajobraz pracy w różnych sektorach?
Uważam, że w dzisiejszych czasach bardzo mocno jakby praca nasza przy komputerach głównie, tak? Bo tutaj mówimy w kontekście Robotic Process Automation właśnie o pracy na pewnego rodzaju oprogramowania na komputerach, no i wykorzystanie tej technologii znacząco może wpłynąć na realizację naszych procesów biznesowych, procesów administracyjnych. No, ideą robotyzacji jest oczywiście odciążenie tej naszej pracy manualnej, czasochłonnej i powtarzalnej. Myślę, że nie trudno znaleźć sektor bądź obszar, gdzie no, nie znajdziemy takich przypadków, więc praktycznie zastosowanie w każdym sektorze, obszarze, departamencie, zespole ta technologia może spokojnie znaleźć, no i oczywiście odciążyć naszych pracowników bądź nas samych od tej żmudnej pracy.
Mógłbyś podać mi jakieś konkretne przykłady, gdzie na przykład właśnie RPA pomaga zwiększyć wydajność czy efektywność pracy tych pracowników wiedzowych?
Pewnie. Posłużmy się może takim przykładem bardzo szablonowym, księgowość. Tutaj jakby ta praca na systemach ERP przy księgowaniu, importowaniu wyciągów bankowych jest tą taką pracą bardzo monotonną, powtarzalną, też cykliczną, którą musimy wykonywać praktycznie każdego dnia. Robot tak naprawdę jak my może zacząć swoją pracę od zaimportowania wyciągów bankowych do systemu ERP, następnie rozksięgować te wyciągi, przypisać do odpowiednich kont analitycznych, na końcu zaksięgować oczywiście, może wystawić jakieś faktury zaliczkowe, przygotować dla nas podsumowanie i praktycznie tak naprawdę jesteśmy tutaj w stanie zastąpić, myślę, kilka stanowisk taką powtarzalną pracą.
Jest to pewna zmiana, tak? Jakby jak rozumiem, teraz mam pewnego asystenta w postaci robota, który pomaga mi pracować. Jakie są najlepsze praktyki, które masz z projektów, które wdrażacie w kontekście właśnie przygotowania pracowników do tej zmiany, czy całej organizacji?
Ogólnie jeszcze w kontekście tej technologii lubię bardzo takie porównanie RPA do takiego pociągu. Tutaj bardzo mocno mi utkwiło w głowie i pamiętam, że pierwszy raz, kiedy ja z tą technologią się zderzyłem, ktoś zwrócił właśnie mi uwagę w rozmowie na takie porównanie do pociągu pasażerskiego. No bo sama automatyzacja i powiedzmy robotyzacja, ona nie jest niczym nowym. Ona pojawiła się jakiś czas temu, ale tak naprawdę kilka, kilkanaście lat temu już słyszeliśmy o tym, że możemy sobie swoje miejsce pracy automatyzować poprzez napisanie jakichś makr, skryptów, tego typu rzeczy, ale te roboty, o których teraz mówimy, które znamy, to jest tak naprawdę technologia, która pojawiła się kilka lat temu. No i na przykładzie właśnie tego pociągu pasażerskiego, który no na początku właśnie pasażerski zatrzymuje się na każdej stacji w kontekście naszych organizacji, naszych też klientów, no i czeka, aż ci pasażerowie wejdą, czyli skorzystają z tej naszej technologii, no to obecnie tak naprawdę ten pociąg pasażerski bardzo mocno zmienił się na taki pociąg ekspresowy, który już nie zatrzymuje się na każdej stacji, dokładnie tak, tylko bardzo mocno pędzi i tak naprawdę no, musimy ten pociąg łapać albo bardzo szybko wejść, bo nam odjedzie. I tutaj w kontekście właśnie naszych konkurentów, konkurencji czy innych firm, klientów, wydaje mi się zasadne odnieść się do tej technologii, spróbować zastosować ją w naszej organizacji i odpowiednio też właśnie przygotować naszą organizację na te roboty. No, sama nazwa, sam zwrot, on budzi bardzo wiele takich niepokojów i lęków, czy to organizacyjnych, czy też bezpośrednio osób, które no, miałyby korzystać też z robotów, no bo pojawia się zaraz myśl, że robot zastąpi mnie w mojej pracy albo weźmie moje zadania, no to za chwilkę pewnie będę niepotrzebny bądź niepotrzebna. Jest to oczywiście takie mylne bardzo myślenie. Staramy się w naszych projektach bardzo mocno tłumaczyć i kłaść nacisk właśnie na to, że ten pracownik w dalszym ciągu jest bardzo istotną wartością dla naszej organizacji i będzie też osobą odpowiedzialną za rozwój robotyzacji w naszej organizacji, dokładanie kolejnej partii jakiejś pracy, zadań właśnie robotom. No i też będzie osobą, która będzie nadzorowała pracę naszego robota. Więc tutaj też paradoksalnie w trakcie naszych prac projektowych wdrożeń nie ucierpiał nigdy żaden człowiek, więc przez to, że wdrażamy te roboty, więc uważam, że tutaj możemy czuć się bezpieczni. Ta technologia też daje bardzo duże szanse i możliwości specjalistom właśnie, w ramach których wdrażamy roboty, no bo to jest jakiś zasób wiedzy i kompetencji odnośnie no właśnie takich rozwiązań bardzo technicznych, ukierunkowanych na to środowisko IT, no a te kompetencje są obecnie na rynku bardzo mocno poszukiwane.
Wspomniałeś też o kompetencjach. Czy w ogóle samo wdrożenie RPA ma też wpływ na rozwój pracowników? No bo wyobrażam sobie, jeśli mogę zdelegować coś, tak, co jest powtarzalne, co nie wymaga jakiejś turbokreatywności, to jest chyba przestrzeń na to, żebym troszeczkę inaczej się, innymi kompetencjami się w pracy posługiwała. Masz takie doświadczenia? Widziałeś to już w jakichś projektach?
Tak, to jest bardzo tak mocno zauważalne w trakcie wdrożeń. Tak naprawdę są dwa scenariusze tutaj postępowania. Jeden to jest właśnie podążanie tą ideą robotyzacji, czyli robot realizuje to, co powtarzalne, monotonne, czasochłonne, tak żebyśmy mieli więcej czasu na te właśnie kreatywne zadania, żebyśmy je robili lepiej, dokładniej, ale też spokojniej. Mamy tą tendencję, że jak jesteśmy pod presją czasu, mamy bardzo dużo zadań do realizacji, to musimy zarządzać po pierwsze czasem i priorytetami, ale też nie skupiamy się bardzo mocno nad tym, w jaki sposób te zadania realizujemy. Popełniamy błędy poprzez realizację monotonnych zadań, to ryzyko, że się gdzieś pomylimy, przy prostym nawet kopiowaniu bardzo mocno wzrasta. Oddając to temu asystentowi, temu robotowi, mamy tą większą przestrzeń na zajęcie się tymi kreatywnymi zadaniami. Zadaniami też, które do robotów się nie nadają, no bo należy powiedzieć, że robot może kliknąć praktycznie wszystko, tylko pozostaje jeszcze ocena właśnie tego, czy to będzie opłacalne, korzystne, czy osiągniemy zakładane wcześniej cele. I druga ścieżka tak naprawdę dla takich osób, specjalistów, którzy korzystają z usług, powiedzmy, tych asystentów i robotów, to jest właśnie nabywanie tych kompetencji do budowania też tych rozwiązań, bo trzeba powiedzieć, że sama technologia ma bardzo niski próg wejścia, jeżeli chodzi o wdrożenie. Tak naprawdę powstało bardzo fajne pojęcie citizen developerów, czyli tak naprawdę każdy z nas bez znajomości, bez doświadczenia programowania, kodowania, jakiegokolwiek języka programowania może takiego robota napisać, może zautomatyzować swoje miejsce pracy na własne potrzeby i może wyjść z tym dalej szerzej do własnego zespołu, własnego działu albo oddelegować już później rozpoczęte działanie no, odpowiedniej komórce, na przykład IT, która zajmie się rozwojem tego rozwiązania. No i tutaj właśnie nabywamy też kompetencji w budowaniu tych rozwiązań. Narzędzia do budowania robotów, czy też układania tych procesów, zadań, którymi roboty będą się zajmowały, one nie wymagają tej wiedzy dotyczącej kodowania, programowania. Są to narzędzia low code, no code. Tak naprawdę budowanie takiego procesu polega na bardzo fajnej zabawie przeciągania drag and drop jakichś komponentów, elementów, odpowiedniego ich skonfigurowania. No ale to nie oznacza też, że jakieś bardziej złożone procesy, zadania jednak tej wiedzy programistycznej będą wymagały. Tutaj rola już deweloperów RPA, no i tak bardzo mocno powiązanych właśnie z tą technologią i z działem IT, którzy no, będą nas tym wspierali.
Wspomniałeś bardzo ciekawą rzecz o mierzeniu sukcesów z wdrożenia RPA. Powiedz mi w ogóle, jak mierzyć tego typu działania? No jest to jakaś forma robotyzacji, automatyzacji? Czego się możemy spodziewać? Jakie KPI w ogóle powinno być w takich projektach?
No, przede wszystkim musimy sobie określić jasno cele, które chcemy osiągnąć poprzez wdrożenie robotyzacji. Samo wdrożenie, zastosowanie robota nie może być celem samym w sobie, no bo to, że my tego robota finalnie będziemy mieli, no to będziemy go mieli.
Punkty do ego, ale...
Dokładnie tak, więc robot będzie dla nas pracował, ale teraz pytanie, jak będzie dla nas pracował? Czy ta praca będzie efektywna, czy będzie robił to lepiej niż nasz pracownik, może szybciej. Tutaj w tej technologii też nie chodzi o to, żeby robot ścigał się z tym pracownikiem, który wcześniej te zadania realizował. Ponownie stawiamy na to, na ten komfort tych specjalistów, pracowników, którzy dane zadania wcześniej realizowali i na to, żeby oni kooperowali z robotem, ale żeby też nie żyli w takim poczuciu, że ten robot będzie coś robił szybciej, lepiej i oni rzeczywiście będą na tym gorszym stanowisku. I same narzędzia, z poziomu których zarządzamy naszymi robotami i uruchomieniami, one już dają nam możliwość monitorowania tego, co te narzędzia, ci asystenci dla nas robią. Czyli są mierzone odpowiednie wolumeny transakcji, które roboty przeprocesowały w danym na przykład oknie czasowym, ile błędów tam się pojawiło, jaki jest średni czas realizacji danego procesu. Mamy bardzo fajnie rozbudowane interfejsy, dashboardy graficzne do raportowania pracy robotów i ich monitorowania, ale też do szybkiego zarządzania pracą robotów, no bo wyobraźmy sobie, że nagle danego robota, asystenta musimy bardzo szybko przekwalifikować i on musi realizować już inne zadanie No, w przypadku zasobów ludzkich jest to trudne i ciężkie, ta wymienialność, zamienność kompetencji jest ciężka. Chcemy mieć pracowników, multipracowników, którzy no, tą wiedzę będą mieli szerszą odnośnie naszych procesów. Jest to trudne. W przypadku robotów jest to proste. Praktycznie kilka kliknięć i jeden robot, który był w księgowości, za chwilkę jest po stronie magazynu albo na przykład logistyki.
Wyobrażam sobie, że niektóre branże mają trudniej, są takie branże, które są mocno regulowane. Czy jest jakieś wyzwanie związane z zachowaniem wysokich standardów bezpieczeństwa przy wdrażaniu RPA?
To są na pewno aspekty, które musimy zachować, na które uważamy, na które patrzymy od tej strony deweloperskiej też wdrażając roboty, ale też na roboty musimy popatrzeć jako na oprogramowanie, które tak jak pakiet Microsoftowy albo inny system, który wdrażamy w organizacji, musi odznaczać się jakimiś certyfikatami, zasadami bezpieczeństwa i też działania, jeżeli chodzi o przepływ danych. Tutaj ponownie roboty takimi samymi zasadami się rządzą. Robot nie jest narzędziem, które nagle weźmie nasze dane z bazy danych dotyczące klientów i przerzuci je sobie gdzieś na swój własny serwer albo wykradnie. Więc te wszystkie aspekty, one na pewno są bardzo mocno regulowane i ta kooperacja z działem IT po stronie klienta, po stronie organizacji, gdzie to wdrażamy, ona na pewno istnieje, występuje i tam te wszystkie kwestie jakby są rozstrzygane i te wymagania tak naprawdę są określane i staramy się tych standardów oczywiście bardzo mocno przestrzegać.
Podałeś bardzo fajne przykłady z administracji, z księgowości. Czy masz jakieś przykłady związane z tym, gdzie RPA pomogło w łańcuchu dostaw?
To jest jakiś świeży temat tak naprawdę u nas praktycznie sprzed jednego dnia, więc tak naprawdę bardzo ciepły jeszcze, wyjęty prosto z piekarnika. Tak, no tutaj praca ponownie, jeżeli chodzi o łańcuch dostaw, jest dużo tego klikania, tej monotonii, powtarzalności realizacji zadań i tak naprawdę od samego początku ten nasz robot, ten nasz asystent może nas w tej pracy wspierać już na etapie analizowania naszych na przykład stanów magazynowych, typowania produktów do zamówień, czyli planowanie całego procesu zakupowego, weryfikacji stanów, ale też weryfikacji tego, co jest dostępne po stronie dostawcy i producenta. I tutaj często nasz system no, nie jest zintegrowany z systemem jakimś zewnętrznym, czy to operatora logistycznego, który będzie dla nas na przykład transport realizował, ale też na przykład bezpośrednio z jakimś systemem producenckim. Robot bardzo szybko jest w stanie, bazując na tym interfejsie na przykład graficznym jakiegoś systemu, bez tej wymagalności integracji porównać jakieś dane, pobrać je sobie i złożyć odpowiednie zamówienie. Idąc krok dalej, przygotuje dla nas wszystkie dokumenty dotyczące zakupów, dotyczące transportu, dokumenty na przykład WZ, przygotuje fakturę, tą fakturę wyślę. Na końcu może skompletować nam na przykład dokumenty jakościowe i też przesłać odpowiednio, czy to do przewoźnika, czy to bezpośrednio do klienta, który już na tą dostawę będzie oczekiwał. Co ważne, w samym łańcuchu dostaw przy wykorzystaniu robotów jesteśmy w stanie reagować praktycznie online'owo, to znaczy robot jest w stanie reagować na to, co w systemie na przykład naszym wystąpi, czyli jeżeli nagle zapali się czerwona kontrolka i zacznie brakować nam jakiegoś produktu, to robot w tym samym czasie może zareagować, sprawdzić, czy ten produkt jest dostępny po stronie producenta, złożyć odpowiednie zamówienie, zachowując jakieś wartości brzegowe, minimalne, odpowiednie lead time'y na przykład zamówień, czy też patrząc na przykład na okres świąteczny, gdzie wiemy, że ten cały łańcuch dostaw i tutaj ta cała logistyka jest odpowiednio wydłużona, no to też możemy tego robota nauczyć, żeby na tego rodzaju okresy patrzył, tak żeby zabezpieczyć się odpowiednio stanami magazynowymi danego towaru po naszej stronie.
Super, to brzmi bardzo ciekawie. Jak zacząć? Co wystarczy zrobić?
No, zgłosić się <laughs> oczywiście do nas. Ale wydaje mi się, że takim początkiem, najlepszym początkiem, żeby rozpocząć tą przygodę z robotyzacją, jest wylistowanie sobie procesów do audytu i ich porządne zaudytowanie. I tutaj podążając taką zasadą, każdy pomysł jest ważny. To znaczy nie zakładajmy, że nasze pomysły już z góry są stracone, przegrane i nie nadają się do robotyzacji, bo naprawdę wiele pomysłów, po których nie spodziewalibyśmy się, że roboty mogą się nimi zająć, w dzisiejszych czasach okazuje się, że roboty są w stanie naprawdę robić bardzo, bardzo wiele. Wsparte jeszcze sztuczną inteligencją, na przykład, która bardzo jest w ostatnim czasie modna, albo machine learningiem, te możliwości są praktycznie nieograniczone. To nie my musimy być ekspertami, żeby listować i oceniać te procesy. Skorzystajmy z firm doradczych, które w tego rodzaju aspektach i projektach bardzo dobrze sobie radzą i będą nam też w stanie doradzić w oparciu o jakieś własne doświadczenie, wcześniej realizowane projekty, co naprawdę może przynieść nam robotyzacja, jakie procesy, jakie aspekty się do robotyzacji nadają. Z szerokiej listy procesów wybieramy tych kandydatów, którzy najlepiej się do tego nadają i później przechodzimy do planowania wdrożenia. Samo RPA rządzi się cyklem automatyzacji, cyklem wdrożeniowym, więc mamy te wszystkie takie etapowe aspekty do zrealizowania i do podejścia. No i tym pierwszym jest właśnie ten etap taki discovery, czyli odkrywania tego, co my wewnątrz własnej organizacji możemy zrobić.
Super, bardzo dziękuję, Adam, za rozmowę.
Dziękuję.